W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, zaczynamy z Tobą ten dzień, świadomi Twojej obecności, Twojej obecności w nas, Twojej obecności w każdym człowieku, którego dziś już spotkaliśmy, którego spotkamy. Jesteś tu obecny, prawdziwy, żywy, bardziej realny niż cokolwiek innego na tym świecie. Na Twoją chwałę chcemy przeżyć ten dzień, w którym się o nas zatroszczysz, przytulisz, uśmiechniesz się do nas. Chcemy być dziś nosicielami Twojej miłości. Bądź uwielbiony. Ty, tak potężny Bóg, schodzisz do mnie nisko tak i klękasz bardzo blisko mnie. Patrzysz na mnie tak, jakbyś wokół cały świat zatrzymać chciał. Jesteś tu, Twoja obecność wypełnia serce moje. Wystarczy mi, abyś był. Nigdy nie odchodź, bez Ciebie nie mam niczego. Mój Panie, potrzebuję Cię. Daj mi ducha dziś, żebym nie roztrwonił nic, bo skarbem moim jesteś Ty. Świat wydziera mi, zawalcz o mnie, Jezu, dziś na wieki. Jesteś tu, Twoja obecność wypełnia serce moje. Wystarczy mi, abyś był. Nigdy nie odchodź, bez Ciebie nie mam niczego. Ty jesteś mój Bóg, jesteś tu. Twoja obecność wypełnia Serce moje, wystarczy mi, abyś był. Nigdy nie odchodź, bez Ciebie nie mam niczego. Ty jesteś mój Bóg. O. Obecny pośród nas. Jedyny Bóg. Ty, który jesteś święty, Ty, który sprawiasz, że nie ma już żadnej przestrzeni, w której Ciebie nie ma. Ty, który sprawiłeś, że nie ma już między nami oddzielenia. Ty, który ożywiasz nasze dusze. Ty, który jedność dajesz nam w darze. Jedyny, ukochany, święty. Święty, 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 święty. Chcemy, Panie, ogłaszać Twoją obecność w naszych rodzinach. Tam, gdzie jest też trudno, tam, gdzie też jest niewygodnie. Chcemy wyznać dziś z pełną świadomością i mocą, że Ty jesteś tam obecny. Stawaj, proszę, między nami, między nami i naszymi bliskimi. Wypełniaj nasze domy pokojem, wypełniaj radością, zrozumieniem, wypełniaj przebaczeniem tam, gdzie jest ono potrzebne. Święty, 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 święty. Uwielbiamy Cię też w Twojej obecności, w miejscu naszej pracy.
Uwielbiamy Cię w naszych pasjach, które złożyłeś w naszym sercu, które możemy rozwijać w tym miejscu, gdzie pracujemy. Uwielbiamy Cię też we wszystkich naszych umiejętnościach, które, które wykorzystujemy poza naszą pracą, tam, gdzie chcemy dawać siebie. Umacniaj nas w tym. Umacniaj nas w dawaniu siebie innym, troszcząc się też przy tym o siebie, ale wprowadzaj w to wszystko harmonię. Ty, który jesteś święty.
Święty, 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 jesteś tu, Twoja obecność wypełnia serce moje. Wystarczy mi, abyś był, nigdy nie odchodź, bez Ciebie nie mam niczego. Ty jesteś mój Bóg, jesteś tu, Twoja obecność wypełnia serce moje. Wystarczy mi, abyś był, nigdy nie odchodź, bez Ciebie nie mam niczego. Ty jesteś mój Bóg.